Jesienne klimaty Rzecina. A ogródek jeszcze zielony. Co prawda niewiele na nim jest, ale marchew, pietruszka, buraczki i por. A to pięknie, tak jak kwitnąca by była kalina w jesiennej barwie u sąsiada mojego Mireczka. Ten głaz na eratyk, głaz narzutowy, przyniesiony pewnie przez lodowiec, ha, ha, ha. Ślicznie wygląda w jesiennej aurze. Jeszcze resztki malin wśród marcinków. I to też ma swój urok. Liście lecą na potęgę, chociaż dzisiaj spokojny i cichy dzień. I te różne barwy. Barwy na tle mojego lasu. Resztki kwiatów. To już takie jesienne, trochę zmarnowane przez przymrozki. Hortensja, róża mariolki. U sąsiada pustki, pustki. Nikogo nie ma już. Zamknięte chyba na zimę okiennice. Papierówka z cytryną. Berberys pięknie się przebarwia również na zimę.
No chodź, Kinia. Gdzieś była w lesie? Ja zaraz pójdę do lasu. No, dobrze. O, przebarwione dyńki. Pięknie wyglądają. No co, Kinia? Idziemy do lasu chyba, nie? Trochę. No. Co? Co mówisz? Gadasz i gadasz. Kalina moja też ma swój urok. Może nie jest tak duża, ale przebarwia się ślicznie. Przymrozki swoje już zrobiły. Kinia, chcesz wejść do domu? Kinia? Chcesz do domu wejść? Irga wygląda, jakby w kwieciu była, a tylko liście przebarwiła. Klony w barwie jesieni. Mój las. I dom. Jesień, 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 jesień cudowna jest. Złota jesień. Kinia. Co? Jeszcze tylko siatka i płot będzie skończony. Wjazd do Mirka jest zawsze taki pełen sentymentalności jesiennej. A to uroki mojego lasu. Od strony lasu już siatka jest. Dzisiaj muszę kontynuować ogrodzenie.
Muchomory jeszcze rosną nawet na mojej działce. Finał grodzenia już bliski. I krajobraz jesienny. Rzeciński krajobraz jesienny. Koniec filmu. Starczy.